Siemanko wszystkim, powróciłem chwilowo do domu. O jukę rostratę. Wiem, że ktoś mnie pytał i pokazuję, jak wygląda na dzień dzisiejszy. Patrzcie na to. Co wy na to? Strasznie mi obraz ściemniał, nie wiem czemu. A nie, już jest ok. Pamiętacie, jak ona miała grzyba? No tutaj lilie drzewiaste po prostu wpadają. Ale wszystko jest w porządku i teraz tak. Nie wiem, co zrobić na zimę. Czy ją po prostu wykopać do donicy we wrześniu i chować do szklarni, albo nie wiem, ziemię wymienić. No bo zobaczcie, wszystko jest w porządku. O, jak w ogóle śmiesznie wygląda. Kto ma tak, kurde, jukę rostratą obciętą? Nikt. Dwa razy czy trzy razy była pryskana od grzyba. No i zobaczcie, jak sobie pięknie poradziło. Nie wiem, moim zdaniem to jest klimat na Żuławach do dupy. Dla jukę rostratę w zimę jest bardzo dużo wilgoci, a nie było jakichś tam dużych mrozów. Że ona przetrwała, to naprawdę jest chyba cud. Już drugi raz praktycznie dogorywa w tej ziemi. Nie była dogrzewana w tym roku. Znaczy, no w tym w sumie w zimę, bo od stycznia tak zaczęło mrozić. I kurde, zastanawiam się właśnie, co zrobić, czy wykopać, bo brzydka była, bardzo brzydka była na wiosnę. Zresztą pamiętacie. Dobra, teraz troszkę pokażę z daleka. O, tak się prezentuje na tą chwilę. Nie, Jolasia? Co ty wąchasz te śmierdziele? Tu jest, o, elegancja. Jola eukomisa wąchała. Pokaż się, Jola, z tym.
Nie, bo mam stanik.
No to pokaż mnie. Nagrywa się. Nie, bo mam stanik. Ja nie mam stanika. O. Własna, prywatna z nasionka. Już tak wygląda. O. Pięknie to wygląda. Niunia moja. <laughs> Tyle na tą chwilę. Nagrałem, pokazałem. Jak coś tam mam nagrać, to dajcie znać. Na razie.